Witam serdecznie na kanale kuchniamagdy.pl. Dzisiaj zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Jak zrobić, a będzie on o propolisie. Propolis, czyli kit pszczeli, jest to substancja wytwarzana przez pszczoły. Jest ona gęsta, lepka i służy do wyścielania wnętrza ula. Służy również do wzmocnienia jego konstrukcji oraz może go odkazić i zdezynfekować. Służy nie tylko pszczołom, ale dzięki zawartości składników służy również ludziom. Zawiera m.in. witaminy takie jak A, C, D i E oraz witaminy grupy z B, minerały żelazo, miedź, kobalt, kwasy fenylowe, flawonoidy, kumaryny, olejki eteryczne, garbniki, żywice i wiele, wiele innych, o których mogą Państwo sobie poczytać na internecie. Po składzie, jaki posiada propolis, warto wspomnieć o jego właściwościach. Propolis ma działanie przeciwbakteryjne, przeciwgrzybicze i zapobiega rozwojowi roztoczy. A dzięki temu można go stosować w leczeniu stanów zapalnych i infekcji gardła, stanów zapalnych skóry i błon śluzowych, zakażenia paciorkowcem. Propolis stymuluje układ immunologiczny, wzmacniając odporność, niweluje skutki stresu, pozytywnie wpływa na układ krwionośny, czy na przykład na wirusowe zapalenie wątroby. To nie wszystkie właściwości propolisu, resztę proszę sobie spojrzeć w internecie. My zdecydowaliśmy się zrobić własny propolis. Żeby go zrobić, potrzebujemy sobie zgromadzić 100 g kitu pszczelego, 500 ml spirytusu 95% oraz 190 ml przygotowanej wody. Dodatkowo potrzebujemy jeden duży słoik o objętości 900 ml. I jak tutaj Państwo widzą, mamy z lewej strony alkohol 95%, 100 g kitu pszczelego oraz słoik. Słoik musi być dobrze wyparzony. Do zrobienia propolisu używamy alkoholu 70% lub góra 74%. Propolis rozpuszcza się w alkoholu o mocy między 70 a 74%. Powyżej 74% alkohol prowadzi do spalenia propolisu, a poniżej 70% nie ma wystarczającej mocy, aby wypłukać z niego cenne właściwości. Jeżeli posiadają Państwo alkohol o takim stężeniu, bardzo dobrze, natomiast jeżeli go Państwo nie posiadają, mogą sobie przygotować własne stężenie. Przygotowując domowej roboty propolis, przypuszczam, że będą sięgać Państwo po spirytus. On ma stężenie 95%. Musimy go tak rozrobić, żeby miał stężenie 70% alkoholu.
Przygotowujemy sobie 190 ml wody oraz 500 ml spirytusu, ale temperaturze 20 stopni, bo jak Państwo wiedzą, w różnych temperaturach alkohol może mieć różne objętość. I mieszając 500 ml spirytusu ze 190 ml wody, wyjdzie nam 70% alkohol. Następnie bierzemy sobie słoik, który jest wyparzony, czyściutki. Do środka wrzucamy 100 g kitu pszczelego, zalewamy przygotowanym przed chwileczką alkoholem 70%. Zakręcamy, potrząsamy i odstawiamy na około 3 tygodnie. Przy czym codziennie muszą Państwo wstrząsnąć tym słoikiem, żeby propolis się rozpuszczał i robił się płynny. Rada, tak jak Państwo przed chwilą widzieli, żeby ten słoik zostawić w ciemnym miejscu, ponieważ w jasnym miejscu również propolis traci swoje właściwości. Po jednym dniu naszego odstawienia propolisu zmienił on kolor, jak Państwo widzą. Część propolisu na dole już zmieniła też konsystencję, rozpuściła się albo się rozkruszyła na dużo drobniejsze części. I ponownie mieszamy, odstawiamy w ciemne miejsce, robimy tak codziennie przez 3 tygodnie. A po 3 tygodniach? Po 3 tygodniach mamy już bardzo ciemny płyn z osadem na dole. Będziemy teraz go filtrować, więc przygotowujemy sobie drugi słoik, który też musi być wyparzony i suchy. Przez sitko będziemy zlewać tą wierzchnią część płynu. Proszę uważać, żeby nie potrząsnąć, żeby ten osad został na tym dole. I zlewamy tą górę, która jest czysta, do momentu, kiedy zacznie nam się już uruchamiać spód, czyli ten osad. Wtedy przestajemy go zlewać. Poprzedni słoik odstawiamy, bierzemy nowy, przez sitko przecedzamy teraz te większe części. Ten pyłek niestety przeleci, ale nieważne, będziemy się nim za chwilę zajmować. Na razie chodzi o odcedzenie tego płynu od tych grubszych fragmentów.
Jak Państwo widzą, te grubsze części zostają. Musimy je odsączyć z drogocennego płynu aż do wykończenia. Został nam taki jeszcze mętny płyn, wobec tego bierzemy sobie albo pieluchę, albo gazę. Uprzedzam, że od razu trzeba będzie tą gazę czy pieluchę wyrzucić. I jeszcze odsączamy teraz ten pyłek od płynu. Przy filtrowaniu wyszło nam jeszcze tyle płynu, tego propolisu, który możemy dolać do poprzednio odsączonego czystego. Zakręcamy i możemy już pić. A jak dawkować propolis? Profilaktycznie około 20 kropli, czyli pół łyżeczki propolisu na pół szklanki osłodzonej wody. Jeżeli chcieliby Państwo dokładniejsze informacje, jak stosować propolis w przypadku infekcji lub stanów chorobowych, zapraszam na naszą stronę internetową. Na koniec chciałabym wspomnieć o paru liczbach. Nam z podanych ilości wyszło 500 ml propolisu o stężeniu 10%. Czyli nasze koszty kształtują się w ten sposób, że 500 ml spirytusu to 50 zł, kit pszczeli 50 zł, robocizny nie wliczamy, czyli nasz koszt zrobienia propolisu wynosi 100 zł. A teraz, proszę Państwa, jeżeli chodzi o propolis kupiony w sklepie, to możemy liczyć w ten sposób. W sklepie kupimy 50 ml propolisu o stężeniu 10% i jest to koszt 30 zł. My mamy 500 ml, czyli musimy ten propolis kupny pomnożyć razy 10, czyli łączny koszt kupnego propolisu tej samej ilości, co myśmy zrobili, wynosi aż 300 zł. Na koniec chciałabym tylko wspomnieć, że propolis jest bardzo zdrowy, ma bardzo szerokie zastosowanie i zachęcam do jego zrobienia i spożywania. Żegnam się z Państwem, zapraszam na kolejne odcinki z cyklu Jak zrobić na naszym kanale.